Angelina Jolie, Notatki z podróży. Jest to osobisty dziennik, jaki prowadziła znana amerykańska aktorka, podróżując do krajów Afryki, Ameryki Południowej i Azji w latach 2001-2002 w charakterze ambasadora dobrej woli z ramienia Biura Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców. Są to prostym językiem spisane, pełne empatii, relacje z kolejnych misji humanitarnych w Sierra Leone i Tanzanii, Kambodży, Pakistanie i Ekwadorze, gdzie aktorka odwiedzała obozy uchodźców pozostających pod opieką agencji, zapoznając się z ich sytuacją życiową. Szczególnie poruszający jest opis jej pobytu w Kambodży. Wizyta w siedzibie angielskiej pozarządowej organizacji humanitarnej HALO, specjalizującej się w usuwaniu pozostałości po wojnie, w tym min przeciwpiechotnych, wizyty w szpitalach Lekarzy Bez Granic, w Międzynarodowym Centrum Rehabilitacji dla Weteranów oraz w Muzeum Ludobójstwa, dokumentującym zbrodnie Pol Pota i Czerwonych Khmerów. Po książce nie należy się spodziewać fachowej analizy na temat sytuacji uchodźców w tych krajach. Jest ona tu przedstawiona przez pryzmat przeżyć i emocji autorki dziennika. Książka stanowi część działalności ambasadorów dobrej woli, ma służyć podniesieniu świadomości społecznej na temat problemów i potrzeb uchodźców na całym świecie oraz inspirować ludzi do działalności humanitarnej. Jest pełna dramatycznych ludzkich historii, zawiera też ciekawe informacje na temat rozmaitych pozarządowych organizacji humanitarnych oraz charakteru pracy działających pod ich auspicjami wolontariuszy z całego świata. Opatrzona fotografiami może zainteresować czytelników poszukujących informacji na temat działalności organizacji humanitarnych na świecie oraz form wolontariatu.
Władysław Kozakiewicz, Michał Pol, Nie mówcie mi, jak mam żyć. Autobiografia utalentowanego sportowca, mistrza olimpijskiego, dwukrotnego rekordzisty świata w skoku o tyczce z 1980 roku, przygotowana we współpracy z dziennikarzem sportowym Michałem Polem.
Pasjonująca, gdy autor pisze o karierze sportowej i przejmująca, gdy wspomina o rodzinnym domu książka, to nie tylko historia legendy gestu Kozakiewicza, ale ciekawy dokument życia sportowego PRL, widzianego od kulis. Władysław Kozakiewicz opisuje dawne realia, zarówno te, o których mówi z sentymentem, jak i te, o których wolałby zapomnieć. Niedofinansowane kluby z rozpadającym się sprzętem, działaczy sportowych ważniejszych niż zawodnicy, ale też wieloletnie przyjaźnie, historie bitych rekordów, podróże i anegdoty. Nie zabrakło oczywiście opisu najbardziej znanego wydarzenia z olimpiady w Moskwie. Sportowiec wyjaśnia, jak doszło do nadinterpretacji jego gestu, przedstawia nieprzyjazną atmosferę na stadionie i w wiosce olimpijskiej. Porusza także kwestie kontrowersyjne w karierze. Kiedyś, bo dziś nikt nie ma mu za złe zmiany obywatelstwa, odnosi się do dopingu w sporcie. Dzieli także traumą z przeszłości, życiem pod dyktat maltretującego rodzinę sadystycznego ojca alkoholika. Barwna, ale i też dramatyczna opowieść o życiu wybitnego sportowca. Wspomnieniom towarzyszą zdjęcia dokumentujące osiągnięcia sportowe oraz z archiwum prywatnego. Bartłomiej Kuraś, Paweł Smoleński, Kruca Fuchs, alfabet góralski. Dwóch dziennikarzy, Bartłomiej Kuraś, rodowity góral, i Paweł Smoleński, podhalanin z przekonania, autorzy wydanego w 2010 roku zbioru reportaży Będzie z wisioł za cosik Godki podhalańskie, proponują kolejną lekturę o tej tematyce. Tym razem to leksykon porządkujący najważniejsze, najbardziej znane i te zupełnie obce ceprom pojęcia związane z Tatrami. Opisane w lekkim felietonowym stylu, z humorem, nostalgią za przeszłością, ale niekiedy i złością na to, co nowe, a szpecące Podhale teksty składają się na pasjonującą, zwłaszcza dla czytelnika znającego je wyłącznie jako turysta, opowieść. Tym bardziej egzotyczną i pełną klimatu, że autorzy chętnie korzystają z wyrażeń gwarowych, wyjaśniając je oczywiście, co dodatkowo ubarwia przytaczane legendy, wspomnienia i anegdoty. Nie jest jednak laurką. Czytelnik zaznajomi się i z mniej chlubną historią Podhala okresu wojennego. Ciekawy, barwny, pełny alfabet Podhala dawnego i współczesnego.
Stanisław Lem, Sława i Fortuna, listy do Michaela Kendla 1972-1987. Kolejny tom korespondencji pisarza. Poprzednio prezentowaliśmy listy 1956-78 Stanisława Lema i Stanisława Mrożka na 22. przeglądzie 2011, zawierający zachowane w jego archiwum listy do amerykańskiego slawisty, tłumacza literatury polskiej na język angielski i pisarza science fiction. Autor dzieli się w nich z adresatem uwagami dotyczącymi interpretacji swoich dzieł, również tekstów niebeletrystycznych, sugestiami przekładów wprowadzanych przez siebie neologizmów. Sporo uwagi poświęca planowaniu strategii wchodzenia kolejnych tytułów na rynek amerykański, bardzo narzekając na to, co dzieje się z jego książkami w Europie. Wspomina o niewykorzystanych pomysłach literackich i na bieżąco pod wpływem emocji komentuje aktualną sytuację polityczną, głównie z własną osobą w punkcie centralnym. Opracowanie ma charakter krytyczny, z licznymi przypisami, indeksami i notą edytorską. Do pełni może zabrakło indeksu tekstów innych autorów, do których Lem nawiązuje. Jest to lektura dla literaturoznawców i czytelników bardziej zainteresowanych osobą autora. Mnie osobiście w tej nocie edytorskiej zabrakło informacji, skąd w archiwum autora wzięły się te listy, które wysłał i które są maszynopisami opatrzonymi podkreśleniami, uwagami ręcznymi i rysunkami autora, ale to na razie jest naszą tajemnicą.
Stefano Liberti, Na południe od Lampedusy. Pierwsza na polskim rynku książka włoskiego dziennikarza prasowego, wielokrotnie nagradzanego za reportaże o nielegalnej migracji. Na południe od Lampedusy to jego reportaż o podróżach nielegalnych migrantów z krajów Afryki do Włoch, za który autor otrzymał nagrodę imienia Indro Montanellego oraz nagrodę imienia Guido Carlettiego w kategorii Dziennikarstwo społeczne. Przemierzając osobiście migracyjne szlaki, autor odwiedził wszystkie kraje Afryki Północnej i przeprowadził rozmowy z imigrantami, uczestnikami tytułowych podróży rozpaczy, tym, którym nie udało się przedostać do Europy. Kolejne rozdziały opisują życie migrantów z Senegalu, Mauretanii, Algierii, Maroka i Turcji. Ukazują ich motywację do podjęcia ryzykownych podróży oraz bezskuteczne próby poprawy swego losu. Ostatni rozdział książki poświęcony jest włoskiej wyspie Lampedusie, będącej celem migracji afrykańskich uciekinierów.
Przywoływanym przez autora dramatycznym ludzkim historiom towarzyszy refleksja na temat problemu nielegalnej migracji w Europie, jej przyczyn, mitów i stereotypów. To bardzo ciekawy, zaangażowany reportaż dla czytelników zainteresowanych problematyką.